Cześć kochani, witam Was w kolejnym moim odcinku. E, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić własnej roboty balsam do ust. Jak wiecie, zbliża się już zima i trzeba zadbać o nasze usta, więc e, ten film pokażę Wam, jak to zrobić. Będą nam potrzebne duża łyżka stołowa. Najlepiej jakby miała plastikowy koniec, bo łyżka może się nagrzewać i może to być gorące. Ja mam metalową, Wy też możecie takiej użyć. Oczywiście będzie nam potrzebna świeczuszka. Ja mam taką małą zapachową, wy możecie użyć innej. Ona będzie nam służyła do podgrzewania całego balsamu. Głównym składnikiem tego balsamu jest wazelina kosmetyczna, która nam ochroni i nawilży usta. Taką wazelinę kosmetyczną możecie dostać w każdej drogerii za no niewielką cenę. Oczywiście w coś ten balsam musimy przelać. Ja mam takie małe pudełeczko z Inglota po, po różu do policzków, a Wy możecie użyć po prostu innego. Ja mam tutaj szminkę, której jest już mało, więc Wy też możecie użyć takiej, która jest mało. Możecie użyć oczywiście jeszcze innej szminki, na przykład, która się źle rozprowadza. No i oczywiście będą nam potrzebne zapałki, żeby rozpalić świeczkę. Na początek odsuwam sobie niepotrzebne rzeczy. Wezmę sobie jedną zapałkę, żeby y, potem zgarnąć sobie. Na początku biorę na łyżkę trochę wazeliny kosmetycznej. Wezmę ją na środek, żeby dobrze mi się podgrzewała. I teraz tą samą końcówką nabieram trochę szminki. W miarę tyle samo co wazeliny i nakładam. Spychajcie sobie to na środek, żeby się podgrzewało dobrze. No, jest w miarę tyle samo. Dobrze. Teraz, gdy mamy już to przygotowane, zapalamy naszą świeczkę. Najmłodsi niech poproszą kogoś dorosłego. Nad zapaloną świeczką wezmę sobie drugą świecz, drugą zapałkę i nad zapaloną świeczką końcem będę mieszała. Nie robimy tego za blisko, żeby to nam się nie zgasiło. I chwilkę to mieszamy. To będzie na razie takie wodniste, a gdy się stopi łyż szminka, będzie gęściejsze. I już sobie przyszykujemy y, pudełeczko, żeby od razu to tam wlać.
Mieszamy, to już się nam, mi zaczyna barwić. Jest tam trochę jeszcze wody, ale jeszcze mam trochę szminki na tym. Nie może być żadnych cząstek szminki. To już mi się roztopiło i teraz całe to, oj, wszystko wlewamy do pojemniczka. Zgaszamy świeczkę. Mam już to wlane. Jest to czerwone. Tak to wygląda. I teraz trzeba to włożyć do lodówki. Idziemy do lodówki i wkładamy to przynajmniej na godzinę. Za godzinę pokażę Wam, jak to wygląda. Minęła już godzina. Tak to wygląda. Nabrało to barwy czerwonej. Stwardniało to i to ma konsystencję właśnie taką jak wazelina. Teraz zobaczymy, jak to się prezentuje na ustach. Nabieram tego trochę na palec i rozmarowuję na ustach. Ma to takie, taką wodna, wodniatą konsystencję na ustach. Jest to, jest to dosyć przezroczyste, ale trochę koloru jest. Czyli to jest taki szybki filmik, jak zrobić. To jest, jak widzicie, bardzo proste, niedużo kosztuje. I no i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!